Mam dla ciebie brutalną prawdę. Twoje życie nikogo nie obchodzi. Ani twojego szefa, ani twoich sąsiadów, ani tych wszystkich ludzi z neta, co wstawiają lajki i serduszka. Wszyscy mają swoje sprawy i każdy z nich jest zajęty swoim własnym tyłkiem. Myślisz, że ktoś się przejmuje, czy wstaniesz rano, czy ogarniesz rachunki, czy dziś się załamiesz? Nie sądzę. Jak będziesz miał problemy, to znajdzie się dwóch, co cię wyśmieją i jeden, co ci rzuci frazes o pozytywnym nastawieniu. Dlatego skończ czekać na cud, na wsparcie, na pozwolenie. Jeśli chcesz coś zrobić, to to po prostu zrób. Zacznij żyć po swojemu, nawet jeśli połowie świata to nie pasuje. Bo jak ci się nie uda, to ludzie i tak tylko pokiwają głową i zapomną. A jak ci się uda, nagle zaczną gadać, że od zawsze w ciebie wierzyli. To jest życie brutalne, ale niestety prawdziwe. Przestań się oglądać na innych. Nie żyj dla matki, nie żyj dla sąsiada, nie żyj dla lajków. Żyj dla siebie, rób swoje, ryzykuj, walcz, śmiej się, płacz, wkurwiaj się, ale nigdy nie rezygnuj z siebie. Bo na koniec i tak zostajesz sam ze swoim sumieniem i tylko to się tak naprawdę liczy. Masz jedno życie, więc przestań marnować je na spełnianie oczekiwań innych ludzi. Czas na ciebie i to dziś, nie jutro. Jutro może być po prostu za późno. Team Wasze Sprawy, resetujemy Matrix.